Anna Sakowska, dobry wieczór Państwu. Witam pięknie w niezależnym kanale telewizyjnym będącym w fazie rozwoju. Wstępnie celem kanału będzie dostarczanie Państwu ciekawostek z lokalnych wydarzeń społecznych, kulturalnych i religijnych. Dziś zapraszam Państwa pięknie do obejrzenia fragmentów uroczystości w parafii Świętego Mikołaja Biskupa w Szczecinie. Zapraszam także pięknie do obejrzenia relacji z uroczystości dwudziestopięciolecia święceń kapłańskich księdza kanonika Ryszarda Kamińskiego. Więcej wydarzeń w przyszłości. Zapraszam Państwa pięknie do odwiedzania naszej stacji.
Czcigodni goście dzisiejszej uroczystości, drodzy siostry i bracia, parafianie tej wspólnoty, której patronuje święty biskup Mikołaj, bracia w kapłaństwie i ty, czcigodny, srebrny jubilacie kapłaństwa, księże Ryszardzie. Przeżywamy dzisiejszą uroczystość odpustową i jubileuszową na progu nowego roku liturgicznego, którego hasłem jest Bądźmy świadkami miłości. Miłości, którą jest Bóg. Zakończyliśmy niedawno rok liturgiczny, którego hasłem było Otoczmy troską życie. Życie we wszelkich przejawach. Mówimy od poczęcia do naturalnej śmierci, ale życie też i to nasze codzienne, życie gospodarcze, życie więc związane z codziennym bytowaniem, troską o dobra, których Bóg pragnie nam udzielać. I także to życie, które stanowi jakby zwornik wszelkich przejawów ludzkiego życia. Życie ducha, życie wnętrza, życie tym, który jest miłością. W tym roku kapłańskim ksiądz Ryszard obchodzi dziś swoją dwudziestą piątą rocznicę tego zaślubienia szczególnego z Chrystusem poprzez tajemnicę święceń. Chcemy ten dzień przeżyć i zarówno w kontekście świętego Mikołaja, patrona, którego odpust przeżywamy, ale jednocześnie w kontekście tych słów, które skierował do nas papież Benedykt, do nas kapłanów na rok kapłański. Ale także i dziś trochę wspomnimy myśli i słów świętego proboszcza z Ars, patrona wszystkich proboszczów.
Kapłaństwo to miłość serca Jezusowego. Kapłaństwo świętego Mikołaja to miłość serca Jezusowego. Kapłaństwo świętego Jana Vianneya, miłość serca Jezusowego. Kapłaństwo waszego księdza jubilata, księdza Ryszarda Proboszcza, to również miłość serca Jezusowego do was wszystkich. Kapłaństwo, które jest kapłaństwem służebnym, kapłaństwem sakramentalnym, w którym uczestniczymy my tu zebrani kapłani i inni wyświęceni w Kościele mężczyźni, to również miłość serca Jezusa do każdego człowieka, którego odkupił na krzyżu. I to dzieło odkupienia nieustannie uobecnia nam w każdej składanej ofierze mszy świętej. Papież Benedykt w swoim liście pisze tak. To wzruszające wyrażenie, kapłaństwo to miłość serca Jezusowego, pozwala nam nade wszystko przywołać z sympatią i uznaniem ogromny dar, jaki stanowią kapłani nie tylko dla Kościoła, ale także dla całej ludzkości. Myślę o tych wszystkich księżach, którzy chrześcijanom i całemu światu przedstawiają pokorną i codzienną propozycję słów i gestów Chrystusa, starając się do Niego przylgnąć swoim sercem, swoimi myślami, swoją wolą, całym stylem swojego istnienia. Święty proboszcz z Ars w swoim wyrażeniu kapłaństwo to miłość serca Jezusowego przywołuje także właśnie to doświadczenie serca Jezusowego, które jest splecione koroną cierniową, które jest przebite włócznią. Benedykt szesnasty, nawiązując do tej, tego wizerunku kapłaństwa, mówi o niezliczonych sytuacjach cierpienia, których, które uwikłani są również kapłani, czy to z racji uczestnictwa w różnych przejawach doświadczenia ludzkiego bólu, czy też ze względu na niezrozumienie tych, do których skierowana ich, jest ich posługa. I również o sytuacjach, w których sam Kościół musi cierpieć ze względu na niewierność niektórych swych sług. Wiemy doskonale, że media bardzo chętnie podchwytują właśnie te sytuacje niektórych niewierności, by je uwypuklać i by mówić wątpiącym: zobaczcie, jacy są księża. Zobaczcie, jacy są księża.
Wręcz odwrotnie pokazuje nam, jak patrzeć na takie sytuacje papież Benedykt. To, co w takich przypadkach, pisze papież, może najbardziej przynieść korzyść Kościołowi, to nie tyle pedantyczne ujawnianie słabości swych, swych sług, ile odnowiona i radosna świadomość wielkiego Bożego daru, skonkretyzowanego we wspaniałych postaciach wielkodusznych duszpasterzy, żarliwych miłością Boga i dusz, światłych i cierpliwych kierowników duchowych. Zobaczyć dobro, które niosą ogromne rzesze. Nikt nie powinien zapomnieć o tym, że są w nas skutki grzechu pierworodnego i że słabość nasza jest wpisana w naszą ludzką naturę, skłonność do grzechu. Gdyby tak nie było, to w chwili, kiedy Jezus zmartwychwstał, nie powiedziałby tych najważniejszych słów pierwszego, w pierwszym spotkaniu ze, po zmartwychwstaniu ze swoimi apostołami. Komu odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a tym, którym zatrzymacie, są zatrzymane. Święty proboszcz z Ars, niezwykle pokorny, jako kapłan był świadomy, że jest dla swych wiernych ogromnym darem. I dlatego tak mówił o swoim kapłaństwie. Dobry pasterz, pasterz według Bożego serca, jest największym skarbem, skarbem, jaki dobry Bóg może dać parafii i jednym z najcenniejszych darów Bożego miłosierdzia. Mówił o kapłaństwie. Och, jakże kapłan jest wielki. Gdyby pojął siebie, umarłby. Bóg jest mu posłuszny, kapłanowi. Wypowiada dwa słowa, a na jego głos nasz Pan zstępuje z nieba i zawiera się w małej hostii. O jak wielki jest kapłan! I wyjaśniając swoim wiernym znaczenie sakramentów mówił: gdyby zniesiono sakrament święceń, nie mielibyśmy Pana. Któż go złożył tam w tabernakulum? Kapłan. Kto przyjął waszą duszę, gdy po raz pierwszy wkroczyła w życie? Kapłan. Kto ją karmi, by dać siłę na wypełnienie jej pielgrzymki? Kapłan. Któż ją przygotuje, by pojawiła się przed Bogiem, obmywając się po raz ostatni we krwi Jezusa Chrystusa? Kapłan. Zawsze kapłan. A jeśli ta dusza umiera ze względu na grzech, kto ją wskrzesi? Kto da jej ciszę? Kto da jej pokój? Znów kapłan. Po Bogu kapłan jest wszystkim.
Ale na koniec dodaje jednak święty Jan. On sam, kapłan, pojmie się w pełni dopiero w wieczności. Zrozumie siebie dopiero w wieczności w pełni. By pycha nie zwyciężyła jego serca. Może te słowa o kapłaństwie patrona roku kapłańskiego świętego Jana wydają się przesadne, ale tak naprawdę wyrażają one ogromny szacunek i odpowiedzialność wobec tego daru Boga, którym jest kapłaństwo świętego proboszcza.